Cześć. Cześć, dzień dobry. <laughs> Tęskniłam za wami. Zawsze tęsknię. Cześć. <laughs> Dziękuję. Cześć. No więc dzisiaj też są burze i to takie poważne, poważniejsze nawet niż wczoraj, ale po prostu wzięłam mało światła i mam nadzieję, że będziemy ok, bezpieczni. Mam wam trochę rzeczy do opowiedzenia. <laughs> Cześć, cześć kochani, witajcie. <laughs> Pozdrawiam was wszystkich, przytulam. Witajcie. <laughs> Ciekawa jestem, czy jecie kolację, czy może już sobie leżycie w łóżeczkach albo siedzicie sobie wygodnie na kanapie. <laughs> Kochani moi, po pierwsze mam nadzieję, że macie się dobrze, że jesteście bezpieczni i wiem, że jest bardzo gorąco, więc wspaniale, że spadł deszcz i ja dzisiaj dziękowałam żywiołom, że spowodowały to, że rośliny i zwierzęta i owady dostały swoje pożywienie ulubione, czyli wodę, bo wyglądało na to, że grozi nam susza, to jest ze szkodą dla wszystkich istnień, więc jestem bardzo wdzięczna żywiołom, że, że dały nam deszcz. Taka przygoda trochę. <laughs> Powiedzcie, czy mnie dobrze słyszycie? Niech ktoś tam powie, czy okej, czy dobrze słychać. Jest tu troszeczkę głośno, ale to jest naj, najlepsze miejsce do internetu. Idę w drzemkę <laughs> zaraz. Dobrze słychać? Tak. Okej, super. Jeżeli ktoś ma dzisiaj urodziny, bo chyba widziałam przez chwilę, to oczywiście przesyłam po stokroć dobroci, obfitość, miłość, spełnienie, radość. Pozdrawiam wszystkich, którzy mają urodziny, wszystkich, którzy mają imieniny, wszystkich, którzy mają jakieś ważne rocznice, ważne dni i przytulam Was bardzo mocno do serca, szczególnie tych, którzy dzisiaj potrzebują tego przytulenia najbardziej. Mam kilka tematów dla Was. Najważniejszy, główny, z powodu którego dzisiaj zrobiłam tego live'a, to oczywiście jest zbiórka. I to, co ogłosiłam kilka dni temu, chyba tydzień mniej więcej, nie pamiętam, bo bardzo wiele do mnie napływa próśb o pomoc oczywiście. I znalazłam, jak wiecie, ja otwieram wiadomości losowo i znalazłam pana Grzegorza, który jakoś bardzo, bardzo mnie ujął. Nie oglądałam wszystkich tych filmów, bo one są na jego profilu, bo one są bardzo przygnębiające, więc pomyślałam, że zrobimy wspólnie to. Więc jak wrócił do mnie ten obraz, on wrócił jakiś czas temu, ale ja go nie otwierałam. I jak go otworzyłam, to poczułam, że bardzo jest mi bliski oczywiście, ale że chcę go przekazać w czyjeś ręce, pod opiekę. Tam jest bardzo piękny moment utrwalony, bo to był czas, kiedy mieszkaliśmy z Alanem w Kalifornii, to były, to były święta wielkanocne, on poleciał wtedy do Polski, do swojej mamy chrzestnej, ja zostałam w Los Angeles i z moją przyjaciółką Bożenką poszłyśmy do kościoła, znalazłyśmy kościół, który można było przynieść według tradycji polskiej koszyczki i potem ona, był piękny, upalny dzień i ona zaaranżowała tą sytuację, bo ona też maluje. I mówi, mam dla ciebie niespodziankę. Ja idę sadzić truskawki, a tobie zostawiam płótno i pędzle. Ja się oczywiście wzbroniłam przedtem, bo pomyślałam, to nie da się tak malować, bo przecież nie mogę tego zmazać, nigdy nie malowałam, nie mam w ogóle dobrej ręki do malowania. Alan fajnie maluje, po tacie zresztą swoim, bo jego tata też fajnie rysował, zawsze i malował. A ja nie mam takiego talentu, więc nie byłam pewna, czy powinnam to zrobić. Ale ponieważ ona zniknęła gdzieś tam w swoich truskawkach i w ogrodzie swoim, to pomyślałam, no dobrze. Włączyła włoską muzykę i ja tak po prostu połączyłam się gdzieś tam z, z przestrzenią i po prostu wypłynęło to, co wypłynęło. I ten obraz był przez te wszystkie miesiące, no to już lata w, w Kalifornii i on wrócił przez Włochy, najpierw do Włoch poleciał, potem do Polski. I to jest jedyny obraz, który namalowałam, więc bardzo będę szczęśliwa, jeśli on będzie w rękach osoby, która będzie ceniła ten obraz w znaczeniu emocjonalnym, bo to jest, no, to jest jakby pamiątka pięknej chwili, jest tam moja energia, moja kreatywność, moja przestrzeń serca, miłości, no i kreatywności przede wszystkim, więc nie jest to nadzwyczajny obraz, po prostu nie podlega jakby porównywaniu z prawdziwym malarstwem, ale po prostu pomyślałam, że zrobię coś dobrego dla wszystkich po trochę. Ja będę szczęśliwa, że ten obraz będzie zaopiekowany. Mam nadzieję, że osoba, która przejmie ode mnie ten obraz, będzie też szczęśliwa, a pan Grzegorz, który mam nadzieję też ogląda, też będzie szczęśliwy. Przejrzałam dzisiaj jeszcze te wasze zgłoszenia i tą taką mini licytację, którą zostawiłam na profilu.
I było wiele zgłoszeń takich bardzo mocnych, bo nawet pierwsza osoba, która zaproponowała cztery i pół tysiąca chyba, czy cztery tysiące sześćset, to po prostu jest naprawdę wspaniałe. To w ogóle zaczęliście od bardzo wysokiej półki. Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak mocno licytowane, w sensie, że to będą aż takie hojne kwoty z waszej strony, więc bardzo wszystkim dziękuję w imieniu własnym i w imieniu pana Grzegorza, że tak bardzo chcecie jemu pomóc i przytulić ten obraz i mieć go gdzieś tam w domu. I na przestrzeni tych dni spływały różne kwoty, no i chyba dzisiaj w nocy, wczoraj w nocy jeszcze, jak nie mogłam się z wami połączyć, bo była straszna burza, wygląda na to, że przebiła wszystkie kwoty Sylwia, nie pamiętam nazwiska, potem to napiszę, jak skończymy live'a, zaproponowała piętnaście tysięcy złotych. piętnaście tysięcy złotych, słuchajcie, to jest kawał pieniędzy. Przypuszczam, że to są wszystkie oszczędności, jakie Sylwia ma. Jest to nadzwyczajne, dlatego że pamiętam, że jak się skontaktowałam z panem Grzegorzem, to on potrzebował pięciu tysięcy na rehabilitację taką re- regularną, pod opieką kogoś albo kliniki, muszę to sprawdzić jeszcze raz. Tymczasem wygląda na to, że dostanie trzy razy więcej, więc może sobie rozłożyć tą, tą rehabilitację na dłuższy czas, może będzie mógł uzupełnić sobie jakieś zaległości. No na pewno taka osoba, która nie jest sprawna i która chce być sprawna i ma wolę walki, to takich ludzi trzeba absolutnie wspierać. Myślę, że będzie bardzo szczęśliwy jest, jeśli to ogląda. To są wielkie, wielkie ukłony, wielkie brawa dla Sylwii. Naprawdę, ja nie wiem, skąd ona wzięła te pieniądze, bo w dzisiejszych czasach to są ogromne pieniądze. Jest to wielka kwota i no, brawa dla niej, absolutnie. To jest nadzwyczajne. Więc jestem bardzo szczęśliwa, Sylwuniu, że ten obraz, który sobie ukochałam, o którego się bałam, jak leciał przed, między kontynentami, że się zniszczy, że się zgubi, a jednak dotarł bezpiecznie. Nie wiem, czy jesteśmy znowu, bo był słaby internet, widzicie, przez tą burzę. Czy idzie dalej? Tak? Widzimy się? Powiedzcie. Mam nadzieję, że tak. Więc y, to są, to jest nadzwyczajne, naprawdę. Obraz jest w tej chwili w Warszawie. Ja jestem na północy Polski. Za kilka dni będę w Warszawie. Ucałuję ten obraz, spakuję. Dołączę oczywiście jakiś pewnie bonus do tego obrazu i wyślemy go bezpiecznie, żeby dotarł do Sylwii do domu. I mam nadzieję, Sylwuniu, że jak odbierzesz ten obraz, to jak będziesz go rozpakowała, to zobaczymy to wszyscy.
No i ja się potem z Tobą skontaktuję, żeby ustalić, jak te formalności załatwić, żeby, żeby pan Grzegorz jak najszybciej te pieniążki otrzymał. Bardzo Wam dziękuję za Wasze serca, za tą otwartość, za tą taką dynamiczną, dynamiczną reakcję na to. Ja nie byłam pewna, ja oczywiście spodziewałam się, że może ktoś będzie chciał ten obraz, ale nie spodziewałam się, że padną takie kwoty. Tam było kilka osób, które proponowały cztery tysiące wzwyż i była taka niesamowita też wspaniała cyfra magiczna, jedenaście tysięcy, zaraz, sto jedenaście tysięcy sto jedenaście złotych i jedenaście groszy, tak nie pamiętam dokładnie, ale że same jedynki były, jak wiadomo, jedynki przynoszą szczęście, więc, więc to było też nadzwyczajne i, i to i piękna taka wymyślona cyfra, bardzo mi się to podobało. Wszystkich ukochuję, którzy chcieli ten obraz otrzymać i którzy chcieli z serca przekazać tę kwotę. Więc zaraz jak skończymy, to ja sobie zjem kolację, skontaktuję się z Sylwią i będziemy to wszystko dalej załatwiać i z panem Grzegorzem. Skontaktuję ich między sobą i mam nadzieję, że to się wszystko pięknie ułoży. I to jest jeden temat. Drugi temat, kochani, który chciałam Wam powiedzieć, to oczywiście Alana Premiera. Bardzo dziękuję za Wasze wsparcie dla niego, bo jak wiecie, ten show biznes jest bardzo trudny. Świat hip-hopu zdecydowanie ma ogromną konkurencję, ogromną konkurencję. I bardzo obiektywnie mówiąc, to jest oczywiście moje dziecko, ale bardzo obiektywnie mówiąc, naprawdę jest szalenie pracowity i traktuje to <laughs> bardzo poważnie, może nawet za poważnie. I życzę mu po prostu szczęścia, chociaż show biznes to może nie jest najlepszy wybór kiedykolwiek, a szczególnie w dzisiejszych czasach, ale, ale jeśli tak kocha tą muzykę, no to, no to niech sobie tworzy, to niech sobie tworzy. Robi to dobrze, ma e, fajny ten, ten jego przyjaciel, jest nowy kolega, nie wiem czy przyjaciel, czy kolega, e, Michał, tak zwany Nerwus, więc im to fajnie wychodzi, e, spotykają się często, piszą płytę, więc mam nadzieję, że, że Wam przypadną niektóre utwory do gustu. No przeklina, no bo no przeklina, no to co ja mam zrobić, że przeklinam. Czasem też przeklinam, ale na żarty, no. W każdym razie jest to okej. Cały czas patrzę na niego z podziwem, że cały czas jednak mam ten imidż zatrzymany. Myślę, że to każda mama zrozumie. Takiego chłopca w lokach, który biegał, e, cały czas chciał coś robić, cały czas chciał coś odkrywać, doświadczać, podróżować, przenosić się.